Hej, cześć, siemano wam wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed. Zaczynam z tego miejsca, gdzie żeśmy ostatnio skończyli odcinek. I idziemy do Animusza. Idziemy. Klapen dupen, Desmond i jedziemy. I ciśniemy historię Altaira. Okej, kontynuuj.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki. Żołnierze opuszczą swoje posterunki, żeby im się przyjrzeć. Dzięki temu będziesz mógł wejść na strzeżony obszar.
Jo.
Ja żyję? Widziałem przecież, jak mnie zadźgałeś. Czułem uścisk śmierci.
Widziałeś to, co chciałem, żebyś zobaczył. A potem spałeś snem umarłych. Wszystko po to, byś mógł zbudzić się do nowego życia.
Po co?
Altairze, pamię- pamiętasz w imię czego walczą?
O pokój we wszystkich sprawach.
Tak, we wszystkich. Nie wystarczy skończyć z przemocą jednego człowieka wobec drugiego. Odnosi się to również do spokoju wewnętrznego. Nie można mieć jednego bez drugiego.
Tak mówią.
Tak, jest! Ale ty, synu, nie odnalazłeś jeszcze tego spokoju. To niestety widać. Jesteś arogancki i zbyt pewny siebie.
A czy to nie ty mówiłeś, że nic nie jest prawdziwe i że wszystko jest dozwolone?
Nie pojmujesz prawdziwego znaczenia tego stwierdzenia, moje dziecko. Nie po to jesteś wolny, byś mógł robić, co zechcesz. To wiedza ma prowadzić twoje zmysły. Wymaga mądrości, której tobie najwyraźniej brakuje.
Co się ze mną stanie?
Powinienem cię zabić za ból, który na nas sprowadziłeś. Malik sądzi, że tak byłoby sprawiedliwie. Twoje życie za życie jego brata. Byłaby to jednak strata mojego czasu i twoich talentów. Zważ, że pozbawiliśmy cię twojego dobytku. Rangi również. Jesteś nowicjuszem. Dzieckiem jeszcze tak jak w dniu, w którym trafiłeś do zakonu po raz pierwszy. Daję ci szansę na odkupienie. Zapracujesz na miejsce w bractwie.
Już coś zaplanowałeś.
Najpierw musisz mi udowodnić, że pamiętasz, co to znaczy być asasynem.
Więc chcesz, żebym zabił.
Nie, przynajmniej na razie. Teraz musisz na nowo stać się uczniem.
Nie ma takiej potrzeby.
Inni wyręczali cię, wyszukując cele za ciebie. Od dziś sam będziesz je sobie znajdował.
Jeśli taka twoja wola.
Tak.
Powiedz mi więc, co mam zrobić.
Zostaliśmy zdradzeni. Ktoś pomagał Robertowi de Sable. Ktoś z naszych.
Sorry.
Musisz go znaleźć, przyprowadzić tutaj i przesłuchać.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o zdrajcy?
A, o to właśnie chodzi. Dałem ci wszystko, czego potrzebujesz. Reszta należy do ciebie.
A ty gadzie, no dobra, to idziemy.
Eee, straciłem wszystko. Ej, czemu biegać nie mogę? Nie, kontrę straciłem. Nie. Dajcie mi kontrę. Ja chcę moją kontrę. No okej, dobra, ciśniemy dalej.
Pokój z tobą, Altairze.
Zejdź mi z drogi.
Tak, Al-Mualim prosił, żebym ci pomagał. Żebym przypomniał ci, jak polujemy na nasze ofiary.
Wiem, jak to się robi.
Możliwe, ale nie mam zamiaru być nieposłusznym.
Pośpiesz się.
Asasjun mają do swojej dyspozycji liczne narzędzia.
Tak, tak. Możemy podsłuchiwać, kraść, możemy zastraszać przemocą.
Dobrze, pamiętasz?
Więc mam pójść między ludzi i dowiedzieć się czegoś o zdrajcy?
Tak, zacznij od wioskowego targu. To tam po raz pierwszy go zauważyliśmy.
Wiesz, kto to jest?
Być może.
Więc powiedz mi, kto to i zakończmy sprawę.
Nie tak to działa. Idź już. I pamiętaj, zacznij poszukiwania na targu.
No dobra, to idziemy na targ. Czy nie wiem, gdzie to mam iść. Nie no, nie mógł zeskoczyć, Jezu. Jezu. No okej, to idziemy. Czy może skrótem pójdę jakimś? O, flaga. Znajdźka. Zebrałeś flagę Masjafa. Flagi asasynów zebrane w Masjafie. Kurwa, jeszcze nie tu skoczyłem, no dobra.
Po co on to robi? Widziałeś kiedyś coś takiego? Ja nie.
Schodź, Altair. A! Skok wiary. No i git, dobra.
Wiem, co widziałeś. Masun otworzył bramę. Wpuścił templariuszy.
Musisz powiedzieć Al-Mualimowi.
Nie mogę. Masun nie działał sam. Ktoś wewnątrz fortecy mu pomagał.
Skąd ten pomysł?
Wymienia się listami z kimś ze środka. Wyplatacz koszy nosi je dla niego.
To nie powód, żeby milczeć.
Ha! Ale wyplatacz doręczył mu list tuż przed atakiem. Podejrzewam, że w liście był rozkaz otwarcia bramy.
Porozmawiaj więc z wyplataczem. Może podać imię wspólnika Masuna.
Zniknął! Boi się, że zostanie w to wciągnięty.
Ha! Pewnie chowa się w którymś ze swoich koszy.
No okej, dobra. Znajdź wyplatacza koszyków. No i tak mniej więcej cały czas będzie gra wyglądała. Robimy śledztwo. Później idziemy do biura, on, on nam daje to piórko i idziemy zabić.
Po co on to robi?
Git.
Co za dziwne. Po co mu to?
Pyta mi to. Ale kurwa głupie pytanie. Okej.
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Zrobi sobie krzywdę.
Dobra.
Ja mu wtedy nie pomogę.
Idziemy sobie pięknie. Euro. Kieszonkowiec.
Proszę, tylko jeden! Wszystko straciliśmy w czasie ataku i nie mamy gdzie trzymać naszego ziarna.
Ja... ja nie mogę teraz. Jestem zajęty.
Chodzi o ten list?
Jaki list?
List, który dostałeś, kiedy tu weszłam? Złe wieści?
Nie wiem, o czym mówisz. Słuchaj, zobaczę, co da się zrobić, ale proszę. Muszę teraz być sam. Przyjdź później.
Jak chcesz.
No okej, dobra. To mamy... Nie, kradzież kieszonkowa to w, w tej, w tej grze to jest przyjemność. Znajdź masona pod cyprysem.
Zobaczycie.
Co mu się stało?
Wkrótce wasze oczy otworzą się na prawdę.
Dziwne.
Stoimy na progu między starym i nowym światem. Lepszym miejscem, gdzie wszyscy będą równi. Ale tacy ludzie jak Al-Mualim chcą
Pójść tylko. Po tym na pewno dostanę.
Ty prawie mnie zabiłeś!
zniszczyć to marzenie. Widzę, jak na mnie patrzycie. Co mówicie? Zdrajca? Nie jestem zdrajcą! To Al-Mualim nas zdradził. Dzisiejszy atak był tylko pierwszym z wielu. Jeśli nie ukorzycie się, przyjdą następne. Zejdźcie z drogi grzechu. Powstańcie przeciwko szaleńcowi z Masjafu. Przejrzyjcie jego kłamstwa.
Czekaj, no to ja mu tu wpierdolę.
Nie powinieneś był tego robić.
Dawaj, lejemy dziada.
Dość! Poddaję się! Poddaję!
A więc mów szybko. Nie interesują mnie twoje gierki. Czemu nas zdradziłeś i komu służysz?
Służyliśmy templariuszom. Ty też powinieneś. Ich sprawa jest słuszna.
My?
Jamal. To on powiedział mi o ich planach. Poprosił, żebym otworzył bramę.
Zdradziłeś nas. Ludzi, którzy nazywali cię bratem i chronili cię przed krzywdą.
Robiłem to, w co wierzyłem. Ale jeśli musisz mnie za to zabić, niech tak będzie. Nie boję się śmierci.
Nie ja decyduję o twoim losie. Osądzi cię Al-Mualim.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Yeah.
Jesteś oskarżony o zdradę naszego bractwa i otwarcie bramy naszym wrogom.
Jak odpowiesz na te zarzuty?
Żadnemu z nich nie zaprzeczę. Jestem dumny z tego, co zrobiłem. Żałuję tylko, że im się nie udało.
Dałem ci szansę, żeby wyrazić skruchę, wyrzec się zła, które kryjesz w sercu.
To nie zło, lecz prawda. Nie mam za co się kajać.
A więc umrzesz. Spisałeś się dobrze, Altairze, i zasłużyłeś, by ponownie nosić ostrze.
A co z tym, który mu pomógł?
To się jeszcze okaże. Niektórzy czynią zło ze strachu lub ignorancji. Tych da się ocalić. Inni cierpią na skażenie woli, zatrucie umysłu. Tych należy niszczyć. Wkrótce dowiemy się, jakim człowiekiem jest Jamal.
A więc przeszedłem twój test. Co teraz?
Ho, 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 ho. Dziecko moje, dopiero zaczęliśmy. Mam tutaj listę. Zdobi ją dziewięć imion. Dziewięciu mężczyzn, którzy muszą zginąć. To roznosiciele zarazy, podżegacze wojenni. Ich władza i wpływy trawią ziemię świętą od środka i sprawiają, że krucjaty nie ustają. Znajdziesz ich i zabijesz. W ten sposób zasiejesz ziarno pokoju zarówno dla religii, jak i dla siebie. W ten sposób możesz zyskać odkupienie.
Dziewięć istnień w zamian za moje.
Według mnie to wielce hojna propozycja. Masz jakieś pytania?
Tylko jedno. Gdzie mam zacząć?
Bardzo dobrze. Jedź do Damaszku. Znajdź na czarnym rynku kupca imieniem Tamir. Niech on będzie pierwszym, który zginie.
Aha, no to dobra.
Nie zapomnij odwiedzić biura, gdy już będziesz na miejscu. Wyślę ptaka z wiadomością do Rafika, żeby cię oczekiwał. Porozmawiaj z nim. Ma ci wiele do zaoferowania.
Jeśli uważasz, że tak jest najlepiej.
Tak uważam. Poza tym nie możesz rozpocząć misji bez jego zgody.
Co to za bzdury? Nie potrzebuję jego pozwolenia. To strata czasu.
To właśnie cena za twoje błędy. Jesteś odpowiedzialny nie tylko przede mną, ale przed całym bractwem.
Niech i tak będzie.
Weź swoje rzeczy i idź. Udowodnij, że jesteś jeszcze coś wart.
Dobra, bierzemy ukryte ostrze. No i dobra, i lecimy.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
No dobra.
Doskonale.
Dobra. Aha, dobra.
Mistrzostwo!
Chodź jeszcze raz.
I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Dobra. No. Tak. Przerywamy i lecimy.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Lecimy szybko i ruszamy do Damaszku. I myślę, że jak dojedziemy do Damaszku, to zakończę odcinek. Ale, ale jest git. Jest git. Klikam sobie w Asasyna i... Tak, no to ostatnio chciało mi się grać w Asasyna nawet, no nie powiem. Nawet miałem taką chętkę, żeby pograć sobie. Bo jedynka jest dla mnie najfajniejszą częścią. Znaczy, no, ciężko się w nią gra, bo nie ma tak w dwójce, w Brotherhoodzie, tymi... W ogóle w pozostałych Asasynach nie jest tak, że po prostu... No, o, to powiedzieć, tamte postacie szybciej się spinają, lepsze mają kontry. Na przykład w Brotherhoodzie zostało wprowadzone to, że jedną kontrą możemy zabić pozostałą, pozostałych. A tutaj nie, a tutaj jest to fajnie mi się podoba, że trzeba śledztwo robić, tylko trochę troszeczkę te misje są takie monotonne, tylko idź, idź zabij to, idź zabij tamtego.
Przed czym tak ucieka?
I to jest właśnie dla mnie taka głupota. No ale da, da się to pograć, da się to przejść. No więc lecimy do Damaszku. Jezu, jak ten koń skacze. Tyle lat, a oni w tego. <clears throat> W żadnym Asasynie tego nie zmienili. Ech. Nie, biegnę z buta.
Użyj swobodnego biegu, jeśli chcesz uciec z walki, gdy zostaniesz wykryty. Biegnij sprintem, by zgubić wrogów i
No i git, jedziemy.
Ja!
Wow.
Czyżby przed kimś uciekał?
Dobra. Ej, wchodzimy.
Co za głupiec!
Żaden głupiec, tylko asasyn. No dawaj, dawaj, Altair, spinaj się. <coughs> No dawaj, dawaj, dawaj. No. Dawaj, dawaj. Mm. Mm. No okej, lecimy na dół. Włączę mapę, cholera nie to. Mapa i tak, do Damaszku. O. Do Damaszku tu, czyli musimy pojechać tutaj. Okej. Synchronizacja. Wykonanie piętnaście za A, czyli jeszcze czternaście zadań muszę zrobić <clears throat> i powiększy mi się pasek życia. Okej.
Lepiej, żeby nie sprawiał kłopotu.
No chyba ty. No ale okej, lecimy. Dalej. czterysta dwadzieścia metrów do kolejnego punktu.
Zatrzymać się!
O cholera. No dobra. No wysiadka. Nie wchodzimy. No dawaj, właź, właź. No ja zaraz zacznę rzucać kamieniami. Dawaj, Altair, dawaj. Dawaj, dawaj. Po jakim oni gadają? Psia ich mać. Come on, come on, come on. Okej, kolejna synchronizacja. Punkt kontrolny. Dobra, no, następne to jest tutaj. No dobra, to lecimy na dół. Czekam, aż oni mnie zgubią.
Tylko Kaj jest mój koń. Czekajcie chwilę. Okej, dobra.
Jest tutaj!
Nie! <coughs> Gonią mnie! Nie!
Nie zdołasz uciec!
Uciekam! What the fuck? Kaj teraz, kaj teraz. Tam nie ma, no to idziemy przed siebie. Jedź tym galopem. Do Damaszku, dawaj, dawaj, dawaj. No i okej. O, już mnie zgubili. Ju-, już mnie znowu mnie gonią. Nie, jeszcze nie. To dobrze. To bardzo dobrze. O, patrzcie, patrzcie. Yeah!
Nigdy nie uciekniesz!
Ej, nie spadł. No za osiem, może, a może ten? Ten, ten też nie, ale konia mi leją. Skurczy syny.
Assassin!
Whee! Jest, jeden spadł.
Assassin!
Tak się zabija. Dawaj, dawaj, dawaj szybko na ten.
Tutaj! Jest tutaj! Nie zdołasz uciec!
Come on, come on, uciekamy.
Tam biegnie! Powstrzymajcie go!
<laughs> Tam biegnie. Ja się spina, a ten tam biegnie. Łapać dziada.
Wiem, że się chowasz przede mną!
Okej, dobra. Idziemy, idziemy. Chodzimy i będzie git. Okej. <clears throat> Kolejny punkcik. I lecimy jak zli. I teraz gdzie? Tutaj tylko będzie. E, to dobra. A, nie mogę wyjść. Cholera jasna. Dobra. No okej, mogę wyjść. Dajcie mi, jest koń jakiś. O, jest tu piękny kunik, więc jedziemy.
Nie, nie masz prawa tego robić!
Ja mam prawo do wszystkiego, suko. Yeah. Dobra, pędzimy niczym strzała. I będzie dobrze.
Okej, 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 gdzie jest kolejna? Tu jest, dobra. Muszę jakoś tak tędy podjechać. O, dobrze, nie gonią mnie. Dobra, to jakoś tutaj tędy pobiegnę. Oż ty kurwi bąku, Templariusz. To jest taka, to jest taka niby <clears throat> znajdźka. Może uda mi się go zabić? Uda mi się go zabić? Yeah! Jeden Templariusz zlikwidowany, jeszcze tylko pięćdziesięciu dziewięciu. I okej, wspinamy się. No patrzcie jak fajnie, pierwszą znajdźkę znaleźliśmy taką żyjącą. I jest git. Dobra, wchodzimy i trzeba dojechać do tego Damaszku. O, okej, dawaj, dawaj, no szybciutko. Ale nie, bardzo fajne. Bardzo fajna jest ta gra. Bardzo fajną ma grafikę i w ogóle. Dobra, tutaj dojeżdżamy do tego, tego i trzeba skończyć ten odcinek, ponieważ trzeba no life iść w Half-Life'a dwójkę. Yeah! O, patrzcie, kurwa, kolejna flaga. To są te Ryszarda, o kurwa.
Zatrzymać go!
No.
Jesteś mój!
I dziękuję. Kaj, kaj ten koń jest. Już nie będę z buta szedł. W sumie chuj z tym. Czegoś... O kurwa, o kurwa!
Stąd nie ma wyjścia. Jest skończony.
Dobra, żeby nie było nud... żeby nie był nudny odcinek, to trochę powalczymy. Jezu, jak tu wkurzające jest, jak się nie, nie ma kontry. Dobra, lecimy. No okej, jestem z powrotem. Wybaczcie mi tą przerwę, ale <coughs> musiałem zrobić tutaj troszeczkę porządku. No okej, ciśniemy dalej. Je, przez palmę, yeah. Kurwa, kunia mi zajebali i nie mam jak tam ten. No git. Tą, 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 tą. Yeah. Dobra, biegniemy dalej. Zabicie. Spadaj. A, biegniemy z buta. Yeah.
Jeśli spowodujesz jakieś zajście, najlepiej będzie, jeśli się oddalisz, aby nie denerwować bardziej mieszkańców.
Come on, bitches.
Like a boss. O, mamy konia. Dobra, ale ja tutaj niestety zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to komentujcie, lajkujcie, zostawcie suba. No i co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!